Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem z...
Z Nataszą Leśniak, miło mi, witajcie.
Cześć. Dla tych, którzy Cię nie znają, powiedz mi, czym się zajmujesz i gdzie nas w ogóle znalazłaś?
Okej, to nigdy nie jest dla mnie łatwe pytanie, ale zajmuję się tak szeroko pojętym rozwojem świadomości, poszerzaniem świadomości, czyli rozwojem osobistym, ale w takiej perspektywie bardziej duchowej. I moją taką specjalnością i też największą pasją jest łączenie się ze swoim wyższym ja, z tym wyższym aspektem, z wyższą świadomością. To pierwsza część pytania.
Mhm.
A druga część pytania, szukałam, bo zaczęłam się rozglądać za jakąś możliwością otwarcia się na świat, żeby dotrzeć, wiesz, do większej ilości osób.
Mhm.
No i po prostu się pojawiliście przez wasze skuteczne reklamy. I gdzieś tam mnie coś zawołało do was.
Okej. I powiedz mi, jaką ofertę masz, z jaką ofertą pomagaliśmy Ci w ogóle wyjść, sprzedawać, docierać do większej ilości ludzi?
Ja mam ofertę, która się nazywa bodajże high ticket, tak? Czyli
Mhm.
ja jakby przywołuję ludzi, którzy są gotowi na to, żeby pracować z innymi ludźmi i prowadzić ich. Tacy troszkę świadomościowi przewodnicy.
Mhm.
I ja mam po prostu kurs w swojej ofercie, taką inicjację do pracy z polem, z energetyką człowieka, właśnie poprzez aktywację wyższej świadomości, głównie to narzędzie.
Mhm. Okej. I powiedz mi, ilu klientów udało Ci tak finalnie pozyskać na tą ofertę?
W ogóle wiesz co, może zacznijmy od tego, bo dla mnie to nie jest takie standardowe pytanie, bo dla mnie znalezienie Was i w ogóle myślenie o tym, żeby zatrudnić specjalistów od marketingu do tego, co ja robię, było dużym procesem dla mnie i takim, to nie było w ogóle łatwe zadanie, dlatego że w naszym środowisku w ogóle słowo marketing nie kojarzy się najlepiej, bo po staremu to się kojarzy, że chce się tylko coś komuś sprzedać, w cudzysłowie wcisnąć.
Mhm. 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 Mhm.
I to jest fajne, że możemy sobie o tym pogadać, wiesz, bo jest dużo takich ludzi jak ja, którzy mają ogromną potrzebę, żeby rozwinąć skrzydła i wyjść ze swoimi talentami na świat i nie robią tego, bo mają w jakimś swoim pojęciu, że to jest coś niefajne, że to jest coś, co nie jest zgodne jakby z ich wartościami.
Mhm. Mhm.
I ja długo szukałam i kiedy was znalazłam, to wspaniale jakby została ze mną przeprowadzona ta pierwsza rozmowa. Mieszko, pozdrawiam.
Mhm.
I ja po prostu poczułam, że to może być nasza współpraca, taka prawdziwa kokreacja, że ja będę mogła z wami naprawdę pokazać swoje wartości, to, co jest dla mnie ważne i to, co ja chcę przekazać i to, jak ja chcę zawołać tych ludzi do siebie, bo bardzo wierzę w to, że jest mnóstwo ludzi teraz, szczególnie w tym czasie, którzy budzą się do tego, że chcą pracować z energią, chcą wiedzieć więcej, chcą się poszerzać, wiesz, chcą się rozwijać, ale po prostu nie wiedzą jak, nie mają do tego dostępu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I na przykład dla mnie super ważne było to, żeby dotrzeć właśnie do takich osób. No i okazało się, że da się to zrobić i że da się to zrobić też na gdzieś tam połączonych warunkach moich i waszych, że to jest taka naprawdę fajna kokreacja.
Mhm.
To było super.
I ty mówiłaś, że poczułaś jakby, że będziemy w stanie ci z tym pomóc. Co było takiego konkretnego, czy w ogóle było coś takiego konkretnego, co zadecydowało o tym, że wiesz, stwierdziłaś, że akurat my będziemy w stanie podołać temu wyzwaniu i pomóc ci w osiągnięciu tych celów?
Po pierwsze czułam od was, analizowałam też różne oferty i czułam od was, że wasza oferta jest bardzo przygotowana, że tam jest wszystko przemyślane i że wy to naprawdę macie ogarnięte i to był jeden aspekt tego, ale drugi aspekt dla mnie równie ważny to była taka wasza elastyczność w tej współpracy, że ja potem popracowałam z Kacprem, też go pozdrawiam serdecznie i my po prostu szukaliśmy wspólnie języka i tego, żebym ja się czuła komfortowo w tym, jak komunikować rzeczy do ludzi.
Mhm. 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 Mhm.
I nam się to udało pięknie znaleźć. Ja wiem, że ja też nie byłam dla was takim standardowym klientem, bo ja bardzo dużo rzeczy sama i że sama pisać będę i tak dalej, ale myśmy to potem łączyli, bo ja jakby pisałam własne teksty, ale potem chłopaki, czyli wy, mimo wszystko nadawaliście temu taki ton i szlif tego, że to jednak ma wyjść do ludzi i ma kogoś zawołać i że to jednak jest reklama po prostu, to jest reklama, nie ma co się bać w ogóle tego słowa.
Mhm. Tak. Mhm.
Ale wiesz, to było niesamowite, bo ta współpraca nasza i ta reklama przeszła wszelkie moje oczekiwania. Po prostu ja przywołałam, myśmy przywołali jakby tyle ludzi. Ja się nigdy tego nie spodziewałam, że to tak zadziała.
No ja powiem ci, szczerze mówiąc, patrząc po tych wynikach, które mieliśmy, widziałem różne abstrakcyjne case'y, jeśli chodzi o jakieś wyniki marketingowo, sprzedażowe, jakiekolwiek, ale takich abstrakcyjnych jak u ciebie nie widziałem. Czy wiadomo, widziałem wyższe wyniki, wiadomo, różne, ale tyle jak my mało zainwestowaliśmy w reklamy, jak dużo osób udało się pozyskać, to jakie niskie koszty były marketingowe, to po prostu tego, to jest największa abstrakcja, jaką udało się osiągnąć. Myślę, że warto, że o tym wspomniałaś, bo to jest taki częsty scenariusz, który mamy, jak pracujemy z jakiegoś różnego rodzaju ekspertami, czy też z branży jakiejś zdrowotnej, terapeutycznej, że ludzie mają takie podejście, że oni jakby nie chcą marketingować się, nie chcą być brani jako osoba, która chce coś komuś wcisnąć i oni zazwyczaj chcą używać właśnie takiego języka swojego, takiego lekkiego, dostosowanego do danej branży.
Tak jest.
Ale zawsze trzeba to jednak połączyć z tym, żeby to też marketingowo działało. No i bardzo często jakby my pracujemy z takimi klientami, którzy chcą zrobić coś w cudzysłowie po swojemu i na to nakładamy po prostu marketingowy język, coś, żeby sprawić, że po prostu konwertowało i działało. No bo reklamy działają niestety w ten sposób, że po prostu powiemy kilka losowych słów i to sprawi, że ludzie będą do nas przychodzić i będą naszymi klientami. Tylko to wszystko ma jakąś ułożoną strukturę, do której często z klientem staramy się dopasować. I powiedz też, jakie było, ile w ogóle jakieś miałaś takie wyzwanie przed rozpoczęciem współpracy z nami?
Ja miałam ogromne wyzwania, no bo naprawdę Maciek, ja miałam duży opór, bo to jest też ocena tego mojego środowiska. Wiesz, ja się tego trochę bałam, że właśnie wychodząc do świata w taki sposób, a wiesz, a ja bardzo potrzebowałam wyjść, bo w jak inny sposób mogłabym trafić do ludzi, którzy jakby nie są w moim zasięgu, wiesz, i jakby jest mnóstwo ludzi, którzy szuka,
W zasięgu masz na myśli znajomych?
no, na przykład social media, albo w jakimś takim kręgu moich znajomych przyjaciół, czy dalszych przyjaciół, przyjaciół, no to gdzieś tam ten krąg już wyczerpałam w cudzysłowiu, dając o sobie znać, mówiąc o tym, co robię, więc stwierdziłam, okej, no to będzie, to po prostu chcę jakoś, że tak powiem, naprawdę zawołać tych ludzi. Największym wyzwaniem było moim właśnie zaufać wam, że my to będziemy mogli zrobić tak, że ja będę dumna z tego materiału, z tej reklamy i że puszczę go z takim otwartym sercem na zasadzie wow, to jest to. Ja bardzo chcę, żeby inni to zobaczyli i teraz jak ktoś z tym zarezonuje i powie, ta dziewczyna fajnie mówi, jakby chcę ją słuchać, chcę się do niej odezwać, więc najtrudniejsze było to zaufanie, że to się da tak zrobić i to trwało jakiś czas, zanim myśmy nakręcili, ja te reklamy przekręcałam, nagrywałam jeszcze raz, te teksty zmieniałam i to było dużo dla mnie, ale w końcu ten materiał powstał taki, że wiesz co, ja do tej pory, jak ludzie do mnie czasami dzwonią albo ja oddzwaniam, to ja po prostu tu słyszę coś takiego, że nie wiem, jak ty to zrobiłaś, bo ja nigdy w życiu bym nie odpowiedziała, nie odpowiedział na taką reklamę, ale po prostu było w niej coś tak autentycznego i coś tak do mnie zawołało, że ja po prostu musiałam kliknąć albo się umówić właśnie od razu na rozmowę, albo jakby zostawić ten swój kontakt. I dla mnie, powiem ci, te pierwsze 2 tygodnie, jak myśmy ruszyli, to ja w ogóle nie robiłam nic innego, ja tylko dzwoniłam i <laughs> odpowiadałam na te telefony. I to było wspaniałe uczucie, że Tyle ludzi jakby poczuło to, co ja chcę przekazać i to, co dla mnie jest ważne.
A czy ty miałeś w ogóle przed naszą współpracą jakiekolwiek próby zrobienia czegoś na własną rękę, próbować coś samemu robić, czy w ogóle tutaj nic nie robiłaś?
Ale zrobienia na własną rękę, czyli jakieś własne reklamy?
No, próby, tak, pozyskiwania klientów, tak, lub reklamy, lub inne formy pozyskiwania klientów.
Wiesz, prowadzę sobie jakieś tam swoje social media oczywiście i one mi działały, działają nadal do pewnego momentu, ale tak, żeby wyjść właśnie bardziej, szerzej, to nie.
Mhm. A powiedz mi, skąd w ogóle tak zamysł się pojawił na taką twoją ofertę, którą stworzyłaś? To było tak, że ty przed współpracą z nami już miałaś stworzony ten produkt, ofertę, usługę i to sprzedawałaś do kogokolwiek, czy było tak, że dopiero...
Tak.
Okej.
Znaczy, wiesz co, to było tak, że ja już robiłam wcześniej taki kurs, takie inicjacje, ale teraz jest tak z mojej perspektywy, wiesz, z tego mojego patrzenia, takiego poszerzania świadomości, teraz jest wspaniały czas na to, że ci, którzy czują taki dar i wołanie i talent do tego, żeby wgłębić się w ten temat i pracować z innymi i wspierać w tych procesach transformacji i tak dalej, to teraz jest fantastyczny na to czas, bo teraz się dzieje zmiana ogólnie na Ziemi i faktycznie bardzo wiele osób po prostu odpowiedziało na to moje zawołanie.
Mhm. Mhm.
To też dobry moment był, to prawda, do jakby wyjścia z tym do świata.
Okej. I powiedz mi, wiesz, jakie były takie jedne lub dwie rzeczy, które najbardziej ci pomogły podczas tej współpracy?
Chyba taka pomoc, pomaganie w nazywaniu mi tego, co ja jakby czuję i wiem, bo wiesz, my mówimy trochę takim różnym językiem, nie?
Mhm.
Nie wszyscy to kupują takim językiem w cudzysłowie duchowym, tam jest dużo specjalistycznego też nazewnictwa i tak dalej.
Mhm.
Więc dla mnie było ważne, żeby ktoś pomógł mi to przełożyć na taki język, który dotrze do większości osób, a nie tylko do takich, wiesz, wybranych ludzi, którzy i tak się już tym językiem posługują.
Mhm.
Więc to było super i też super było to, że to, co ja tam sobie wypisywałam i co chciałam bardzo powiedzieć ludziom, to wy to przekładaliście na taki fajny język, prostszy, wypunktowane to było i to po prostu na tym polegała ta reklama, że to nie mogła być jakaś opowieść, tylko to miał być konkret i to miało być z serca powiedziane po prostu dla, wiesz, dla tych ludzi, więc to było bardzo fajne. I wiesz, i tak sobie myślałam właśnie o tym przed naszą rozmową, takie nawet pytanie chyba sobie pisaliśmy, czy można połączyć właśnie marketing z takim mistycznym podejściem w ogóle do życia, z duchowością.
Mhm. Mhm.
No i uważam, że nasz przykład jest świetny, bo okazało się, że się da i że to przyniosło fantastyczne rezultaty, bo wiesz, ja nawet jak się odezwali do mnie ludzie, bo tych ludzi było, ja nie wiem, to chyba tak, no właśnie.
700.
Ja oczywiście wszystkich nie dałam rady z każdym porozmawiać i tak dalej. Ta część ludzi wiadomo, że odpadła statystycznie i tak dalej, ale powiem Ci, że ci, którzy nawet jeszcze nie, w cudzysłowie, kwalifikowali się do kursu, bo są na przykład dopiero na początku drogi, no to po prostu to są ludzie, z którymi ja przeprowadziłam cudowne rozmowy i oni na przykład potem umawiali się ze mną na sesję 1 na 1 albo na sesje grupowe i w ten sposób zaczęli swoją drogę.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja myślę, że sporo z tych ludzi po prostu gdzieś tam zostanie ze mną przez jakiś czas.
Mhm.
I wiesz, i sobie będziemy kontynuować po prostu ten rozwój, tą podróż, to eksplorowanie razem tej ścieżki, więc to też jest super.
Okej. I powiedz mi, czy jakby po tym, co zrobiliśmy, co udało się tam wspólnie osiągnąć, to coś się zmieniło w twoim codziennym funkcjonowaniu? Jakoś to wpłynęło na ciebie?
No, bardzo dużo się zmieniło, bo po prostu przyszło mi do mojego pola tyle wspaniałych istot i tyle wspaniałych ludzi, że mnóstwo projektów się pojawiło, wiesz, nowych, a przede wszystkim ja mogę realizować tą swoją misję życiową i mogę inicjować kolejne iskry do pracy, kolejnych ludzi, mogę przekazywać to, co latami, wiesz, ja się uczyłam, poznawałam, eksplorowałam, doświadczałam. Jakby nareszcie mogę... Chłopaki, to jest tak, że no, mi się spełniło dokładnie to, czego ja oczekiwałam i czego pragnęłam, czyli ja po prostu wyszłam na świat z moim projektem, z moim gdzieś tam, wiesz, twórczym dzieckiem, czyli nasza działalność razem spowodowała, że ja mogę robić to, co kocham po prostu i to jest super, i to jest super.
Mhm.
A chciałam teraz ja się ciebie zapytać, czy faktycznie, bo wiesz, ja widziałam na przykład jak tam żeśmy mieli swoje pliki i się wymienialiśmy, że też było napisane Natasza, reklama, eksperyment.
Okej. Mhm.
I chciałam zapytać, jak to było z waszej strony ze mną pracować. Czy to było też jakieś wyzwanie i czy też jakby no właśnie, jak wy to traktowaliście?
Mhm.
Bo ja wiem, że wiele razy tam inaczej do mnie podchodziliście niż do innych klientów waszych.
Okej, to jest bardzo ciekawe pytanie. Na pewno było to wyzwanie. Dla nas każdy klient jest wyzwaniem, dlatego że my nie mamy, wiesz, schematu kopiuj wklej, gdzie po prostu dajemy każdemu tu ma skrypt i mówisz i tak to wygląda. Za każdym razem jest to spersonalizowane do jakiegoś klienta. No mimo wszystko, że działam w miarę w podobnych branżach, no bo wszystko to jest jednak sprzedaż online, no to jest tu bardzo dużo wyróżników. Trzeba odpowiednio spersonalizować skrypty, przeanalizować rynek docelowy, sprawdzić, na jakim etapie świadomości są, Jaki to jest, gdzie jest największa część rynku, czy są osoby, które w ogóle nie są świadome problemu, czy są osoby, które, wiesz, większa część rynku jest na etapie, gdzie oni są i świadomi problemu, i rozwiązań, tylko trzeba im po prostu przekonać, żeby tą ostateczną decyzję podjęli. Więc tutaj standardowo, jak z większością klientów, była bardzo część roboty. Natomiast tutaj, z tego co obserwowałem, co działo mi w zespole, to bardzo dużo pracy było nad tymi skryptami właśnie, ale to bardziej nie od strony tego, co standardowo wchodzi, tylko żeby to właśnie dobrze ubrać w słowa, bo ta branża każda okrągłe słowo jest specyficzna, więc trzeba było to odpowiednio ubrać, żeby to jednocześnie brzmiało właśnie bardzo dobrze ze strony marketingowej, żeby trafiało do tych osób w tej branży duchowej, jednocześnie, żeby nie być źle odebranym przez ludzi, bo często tak właśnie jest, że ludzie po prostu w tej branży są wrzucani do jakiegoś jednego worka, są jakoś inaczej kategoryzowani. Takim wyzwaniem było to, żeby jednocześnie zrobić to dobrze w zgodzie z tym, żebyś ty czuła się dobrze, nagrywając takie reklamy i jednocześnie, żeby to dowoziło sprzedaż. To jest bardzo częsty problem, który po prostu wyzwanie, które mamy, żeby zrobić coś, co jednocześnie ma sprzedawać i jednocześnie coś, co sprawi, że będziesz się bardzo dobrze czuła z tym, tworząc takie reklamy, żeby to było spójne z tobą. To było takie jedno bardzo duże wyzwanie, które mieliśmy i widzę, że udało się je dobrze, dobrze spełnić.
Udało się, tak. I wiesz co mi się, ja w ogóle bym zaryzykowała takie stwierdzenie, że nam się udało trochę stworzyć razem taki świadomy marketing, ja to tak nazywam, czyli trochę taki marketing nowej jakości, gdzie właśnie on nie służy temu, żeby komuś coś wciskać, ani żeby kogoś, wiesz, nadwyrężyć albo przekroczyć jakieś granice, tylko on po prostu służy temu, żeby dotrzeć, żeby to była obopólna win-win, że po prostu ja docieram do tych ludzi, którzy potrzebują mnie, a jednocześnie ja znajduję tych ludzi, z którymi ja chcę pracować. Wiesz, bo to też jest bardzo specyficzne, co ja robię i nie tak łatwo mi jest też znaleźć te istoty, z którymi ja chcę pracować, które ja czuję, że fajnie ze sobą rezonujemy. Więc czuję, że myśmy coś fajnego, nowego stworzyli razem, że też to marketingowe słownictwo, ono nie musi w niektórych przypadkach, bo to, co robicie jakby w swojej branży, to ja jakby się w ogóle w to nie włączam, ale że ono nie musi być nachalne, że ono nie musi zawsze opierać się na, wiesz, na tych takich frazach typu zarób 10 milionów albo sprzedaj w 30 dni, coś tam, coś tam, tylko że ono może, w moim przypadku, wiesz, najcenniejsze było dla mnie to, że Te z mojego serca, że ja po prostu wołałam do tych ludzi i mówiłam, słuchajcie, teraz jeżeli czujesz w sobie takie powołanie, jeżeli czujesz potrzebę, to to jest ten moment, a ja jestem tą osobą, której to jest pasja, której to jest misja i po prostu połączmy się i zobaczmy, czy my ze sobą rezonujemy i czy my możemy coś razem wykreować. I to po prostu było bardzo prawdziwe, to było bardzo autentyczne dla mnie i ludzie to czuli. Bardzo dużo osób mi mówiło, że właśnie to było tak autentyczne, że oni po prostu chcieli się odezwać, chcieli jakby wziąć w tym udział. Także mi się wydaje, słuchaj, że tutaj bardzo fajną nową ścieżkę wydeptaliśmy właśnie takiej nowej jakości.
Mhm. Właśnie mówiąc o tym, w cudzysłowie, sprzedaży, wciskaniu, no przeprowadzałaś jak te rozmowy kwalifikacyjne do współpracy z tobą. Jak byś właśnie oceniła te rozmowy? Jak się czułaś z tymi osobami, które przychodzą?
Jezus, wtedy to ja już byłam jak ryba w wodzie. Dlatego, że jeżeli ktoś, wiesz, zrobił mi, zabukował telefon ze mną, to ja naprawdę wiedziałam, że on chce tych informacji, że ja jestem w stanie bardzo dużo mu dać.
Mhm.
I faktycznie powiem Ci, że te rozmowy czasami trwały po 30-40 minut, bo jak zaczęliśmy wchodzić na tematy, które interesują, ja wiem, że pewnie z takiej perspektywy efektywności to może nie było najlepsze, ale dla mnie to było wspaniałe, bo jak zaczęliśmy wchodzić na te tematy takie, które nas obu interesowały, wymieniać się doświadczeniami i ja mogłam opowiedzieć o tym, co robię, jaka jest moja ścieżka, dlaczego to jest teraz ważne, jak my się przebudzamy, w jakim w ogóle kierunku nasza ziemia zmierza.
Mhm. <laughs> Okej.
Wiesz, te wszystkie rzeczy, ja mogłabym o tym gadać godzinami, a ludzie też chłonęli to i zdarzało się, że po prostu nagle przy tym pierwszym telefonie pojawiał się w ogóle rodzaj terapii, znaczy nie terapii, tylko jakby jakiegoś fajnego procesu, który wychodził między nami i się umawialiśmy potem na kontynuację i tak dalej, więc te rozmowy były absolutnie wspaniałe.
Mhm. Mhm.
Wiesz, to potem już ja w ogóle nie czułam, że ja cokolwiek mam sprzedawać, ja po prostu mówiłam, kim jestem i co robię, i się fantastyczne relacje nawiązywały.
Czyli ani nie czułaś się źle na tych rozmowach, ani, bo wiesz, dużo, dużo klientów po prostu, osób, która, wiesz, prowadzi jakiś biznes, z reguły właśnie negatywnie podchodzi do tych rozmów i czuje się, że najlepiej to by bez nich sprzedawała i żeby ludzie sami kupowali, ale widzę, że u ciebie było raczej tak, że ty lubiłaś prowadzić te rozmowy z tymi ludźmi.
Tak, ale wiesz, ja naprawdę czułam bardzo, że ja mam co do dania tym ludziom, że jakby ja jestem bardzo osadzona w swoim produkcie, to znaczy ja bardzo wierzę i wiem, co ja daję i co ja mogę dać, więc to się działo już podczas tych rozmów, ale ja się też nie dziwię, że ludzie mają trudność, to jest po prostu kontakt z drugim człowiekiem, wiesz, to co ja robię, to ja
Mhm. Mhm.
Ja po prostu przez lata uczyłam się tej otwartości, tej pewności siebie, tego bycia takiego scentrowanego w sobie, że ja po prostu teraz mam taką otwartość do tych ludzi, no bo muszę ją mieć, no bo z drugiej strony jak pracuję z emocjami, ze świadomością i z pewnością siebie i z poczuciem wartości i z mocą, no to też musi wychodzić ode mnie. Poza tym, jak słyszysz, lubię pogadać <laughs> i dużo gadam, więc akurat no, w moim przypadku tak, to wszystko jakoś razem się pięknie zgrało.
Jasne. No właśnie powiem Ci, że tak rozmawiając z tobą już jakiś czas, czuć po prostu Ciebie bardzo dużą pewność siebie i przekonanie w ten produkt, to co robisz i myślę, że to jest też rzecz, która bardzo, bardzo mocno sprzedaje bez sprzedawania tak naprawdę, nie? To, że jesteś po prostu pewna tego, co robisz, tego, co ludziom oferujesz, to po prostu robi tą sprzedaż za ciebie. I powiedz mi, jakie kolejne kroki jakby ty będziesz podejmowała, czy dalej będziesz prowadziła nowych klientów, jakie masz kolejne cele? Udało się jeden rekord zrobić, ale pytanie jakby też, co dalej planujesz?
No, a wiesz, ten kurs, ta edycja, którą zrobiłam jakby po współpracy z wami, ona przeszła moje najśmielsze oczekiwania. To zebrała mi się tak wspaniała grupa i myśmy tak bardzo wysoko polecieli, w cudzysłowie, jak ja to nazywam, że no będę absolutnie kontynuowała te kursy i też z wami jestem cały czas w kontakcie i będziemy to pewnie gdzieś tam razem robić. No ale pojawiło, więc tą ścieżkę kontynuuję absolutnie, bo jest coraz więcej ludzi, którzy chcą to robić i to jest też piękna ścieżka, bardzo obfita ścieżka, ale wiesz, pojawiło mi się też 1000 nowych pomysłów na inne też kursy, bo ten, który robię, on jest takim zaawansowanym, takim master kurs, jak ja go nazywam, ale wiem, że jest też potrzeba na przykład takiego kursu online u podstaw pracy z energią, czym to w ogóle jest, więc na pewno będę wprowadzała też u siebie, rozszerzę swoją ofertę też, wiesz, trochę nowych produktów.
Okej, super. A jak się w ogóle z tymi klientami teraz pracowało, których miałaś?
Ci, którzy przyszli do mnie, tak?
Tak, tak.
Ci, którzy, no najlepiej na świecie, najlepiej na świecie. Powiem Ci naszym językiem, łamaliśmy kody Matrixa, tak żeśmy
O, to nawet ja też mówię takim językiem.
Też mówisz, no to słuchaj, zapraszam Cię.
<laughs> Tak.
Powiem Ci, że byliśmy, to teraz pozwolę sobie trochę użyć takiego języka naszego, jak już mnie o to, Maciek, pytasz, to powiem Ci, że bywaliśmy poza czasem, poza przestrzenią, byliśmy tak głęboko, wchodziliśmy każdy w siebie i w procesy i w te linie czasowe, i w te wymiary różne, bo ja się tym bardzo fascynuję, w ogóle się fascynuję też fizyką kwantową i tymi wszystkimi rzeczami, że po prostu zebrała się tak grupa istot otwartych, wiesz, na zaufaniu i gotowych do takiej pracy, że po prostu był sztos.
No. <laughs>
Był sztos i to też jest, mam nadzieję, że te grupy się, wiesz, na pewno każda grupa jest troszkę inna i z inną potrzebą, ale mam nadzieję, że nadal będę tak cudownych przyciągać ludzi do siebie i że będziemy po prostu coraz głębiej, coraz głębiej wchodzić w to wszystko.
To bardzo, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Ja często właśnie tego Matrixa używam propos wychodzenia z Matrixa. Nie wiem, czy taki film oglądałaś Matrixa?
No pewka, wiesz, to klasyk.
<laughs>
<laughs>
Ja właśnie też propos energii, pracy energią i tak dalej, to ja na Bali mieszkałem przez pół roku i tam bardzo dużo jest osób podobnych do ciebie. Oglądaliśmy właśnie razem Matrixa i ja też mam stąd takie, ten cytat, używam często bardzo tego słownictwa. Okej, i powiedz mi, co ty byś powiedziała osobie, która myśli teraz o współpracy z nami i ogląda ten film?
Super. Powiedziałabym dwie rzeczy. Pierwsza byłaby taka, że bardzo polecam i że jesteście, jak ja to nazywałam, super chłopaki, młode, przebojowe, profesjonalne na maksa i to jest jedna rzecz. A druga rzecz, powiedziałabym tym samym, żeby została przy sobie i żeby wiedziała, czego chce i jak chce to zrobić i żeby nie zdradzała siebie, jeżeli wie, co chce powiedzieć i jak chce przekonać ludzi, żeby naprawdę słuchać serca w tym, jak się chce wyjść do świata, bo świat na to po prostu reaguje i to połączenie tego bycia przy sobie, takiego bardzo świadomego, plus wasza wiedza i wasza taka przebojowość, bo bardzo czuję u ciebie, Maciek, i w ogóle w twojej firmie taką przebojowość, taką, że wy nie bierzecie jeńców, po prostu jest robota do zrobienia, to trzeba zrobić, to tak ma wyglądać. Tak, to były super kody dla mnie wasze, od was, które dostałam, bo ja tak jeszcze skromnie, a może trochę wyjdę do świata, a może jeszcze nie, a tu u was było po prostu trzeba robić, już się tu robi, tu jest gotowe, nie ma, że tam coś. I to też było super. Więc połączenie tych dwóch rzeczy to u mnie się sprawdziło fantastycznie.
To jest bardzo ciekawe to, co powiedziałaś, no bo faktycznie ja i cała firma też mamy takie wartości firmowe, nawet mamy napisane na stronie też, że cały czas nimi operujemy. Właśnie mamy obsesję na punkcie bycia doskonałym. Oczywiście nie chodzi o to, żeby być perfekcyjnym, tylko żeby po prostu być najlepszym w tym, co robimy. Obsesję po prostu na punkcie bycia najlepszym w każdej swojej dziedzinie, żeby robić wszystko szybko, na wczoraj w cudzysłowie, ale jednocześnie, żeby zachować dobrą jakość i tym, żeby być klientocentrycznym, to jest nasza pierwsza główna wartość, czyli na tym, że jesteśmy po prostu skoncentrowani na drugiej osobie w tym wszystkim, na kliencie, bo to jest dla nas najważniejsze, więc fajnie, że to wybrzmiało. I powiedz mi kilka słów.
Tak, ale poczekaj jeszcze, kochany, jeszcze ci powiem jedną rzecz, bo zobacz, jakie to jest wspaniałe, jak myśmy pracowali na kontrze, wszystko to, co powiedziałeś, to ja bym powiedziała, a u mnie kompletnie na odwrót.
No. No.
Ja najbardziej zwracam uwagę na tym, żeby pracować na sercu, żeby to było 3 razy przemyślane, wyczute, żeby się nigdzie nie spieszyć, żeby ten tekst jeszcze 5 razy przemedytować i na pewno sprawdzić, czy tam jest channel z góry i czy to wszystko się zgadza.
No.
I wiesz, i teraz połączenie tych dwóch światów, tego waszego dynamizmu i tego mojego, uważaj na intencje, jeszcze raz, no to po prostu to była super bomba taka wybuchowa, gdzie to po prostu zadziałało, zaklikało razem.
<laughs> To bardzo dobrze.
<laughs> No.
Bardzo mnie to cieszy. I powiedz mi, gdzie osoby, które to oglądają, mogą się dowiedzieć więcej o tobie, gdzie mogą cię znaleźć?
Bardzo serdecznie zapraszam na mój kanał na YouTubie, ale chyba najłatwiej to na social media, na Instagramie jestem Activated by Soul, aktywowana przez duszę i tak też te aktywacje prowadzę. I tam jest kanał do mojego YouTube'a i też link do strony internetowej. I w ogóle jestem bardzo otwarta na kontakt, odpowiadam zawsze na wszelkie pytania i wątpliwości, więc serdecznie zapraszam. <laughs>
Super. Nataszo, bardzo miło mi dzisiaj za tą rozmowę z tobą. Dawno takich wywiadów nie przeprowadzałem. Miło się z tobą rozmawiało. Cieszę się za te wyniki, które udało mi się wspólnie osiągnąć. Mam nadzieję, że to pierwsze, ale nie ostatnie, które uda nam się zrobić.
Na pewno.
Więc dzięki jeszcze raz, a widzom życzymy miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale.
Dzięki. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.